Spoko się to ogląda, śmiesznie komentuje. Myślisz, że ja tego nie wiem? Cześć, siemano, ziomeczki, z tej strony VCONORV i witam was w nowej serii na kanale, czyli przegląd memów na Grewislanie. Oh yeah! Słuchajcie, wiele osób chciało, żebym stworzył taką serię na Grewislanie. No to właśnie to robię. Mam nadzieję, że wysłaliście dużo fajnych memów i będzie się z czego śmiać. Ale najpierw trzeba zrobić małą rzecz. Piszemy Hi YouTube po raz trzeci. X D. Po raz trzeci raz to próbuję, bo nagrywa ciągle mojego Messengera. YouTube. Dam im napisać. O je, Marko pisze, to się szanuje. No i okej, no to przechodzimy do waszych memów. Dronezyjski koksu. Bardzo ładna twarz, oryginalne. Ma bardzo umięśnioną cerę, ale tam powinien być VCONORV. Daję tutaj takie dwa na dziesięć, bo tam nie ma mnie. Kurwa, źle to zrobiłem. Dobra, dalej. Pikny mem. Bernie Banach. Przepraszam, ale nie wiem, kto to jest. Droneqi Grochu. No to już niestety trochę spóźniony mem, bo Groch już nie żyje, tak samo jak tu Dronek napisał, ale Grochu już w subach, więc tutaj daję takie pięć na dziesięć. Dalej, <laughs> tego mema widziałem. Dronek, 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 Dronuś. Kiedy zachorujesz i widzowie domagają się odcinka. Piękny mem, na razie wygrywa odcinek. No i przechodzimy dalej. <laughs> Hej słonko, krok przeleciał. Kur... Win. Diament dostajesz, kolego. Dalej. Gdy jest dwudziesta trzecia i prawie nikogo nie ma na Grewisanie. No. Dobry mem. Dobrym. Ja tak mam i jestem bardzo smutno, że jestem sam, ale nie to, że jestem bardzo... Co jest kurwa? Nieważne. No i jestem bardzo smutny, że nikogo nie ma, bo muszę siedzieć sam i opierać się na własnej samotności. Dalej. You need you for items for this. Co kurwa?
O, to może być dobre. Konstruktowanie planu inwazji na wroga dziewięć lat przed rozpoczęciem wojny. Strategiczne zaplanowanie ofensywy, ale utrata pięciuset żołnierzy pierwszego dnia. Wyekwipowanie żołnierzy tak źle, że ich amunicja nie pasuje do broni. Wymarsz prosto w pole do ćwiczenia artylerii wroga. <laughs> Teru. Daję tu takie sześć na dziesięć. Na razie wygrywa Kruken. Dalej. Kiedy jakiś Serb zabił Austriaka, <laughs> więc musisz walczyć z Turkami pod Gallipoli, bo kazali ci tak Brytyjczycy. <laughs> Czekaj, co kurwa? I don't know. Dalej. Kurwa, Dragon Ball. Za mało, nie sprawdzę tego. <laughs> Ta kurwa, rzeczywiście. Nice. Zobaczmy, kto mi rozpierdala. Kurwa. Diament. Dziadek Świnka wywodzi nielegalnych imigrantów. No, zajebisty ten traktor. Nie jeździ po szynach po drodze, bo też tak można. Widać, że nieźle wapuje ten komin. Przechodzimy dalej. Trump, tump. O kurwa, co to jest? Bump, bump, bump. Co kurwa? Mała Polska? <laughs> Zawsze chciałem mieć. Dlaczego ten Voltrop kradnie mojego Pokebola? No, dobre. Pokemon, oh yeah, to lubię. Polska, pomóż. No dalej, Rosja. Co? I don't know. Dobra, zobaczmy. Meh. Takie. Takie se. Dobra, dalej. Germany, Rosja, Austria, Oder, kurwa. <laughs> Git. Git meme. Git. Tate, pomożesz mi w zadaniu, bo nie umiem. Kurwa, Piotrek, kto chodzi do szkoły? Ja czy ty? Ja chodzę do szkoły i nie narzekam. Szkoła jest zajebista. Mimo tego, że strajki są i to, ale u mnie nie ma, więc muszę chodzić do szkoły. Jutro szkoła. Proszę iść do szkoły no i się uczyć. Johnny Depp, Johnny Depper, pięćdziesiąt cent, jeden dolar, Ellen Page, Ellen Book, Beyoncé, <laughs> Page Weeks. Oh shit. O, to może być dobre. Ryj, kiedy odcinek, kiedy odcinek, kiedy odcinek, ryj. Shit, Country Humans. Kim ty jesteś?
Nie rozumiem, jak gdy widzę ludzi z memami z neta. Tyru, proszę nie kopiować memów, bo wtedy będę banował. Poszedł dzisiaj skończyć ze spadochronu po raz pierwszy w swoim życiu. Ziomek przyczepił mnie do siebie, wyskoczyli z samolotu i kiedy już zapadliśmy, zapytał mnie się, a więc jak długo jesteś instruktorem? Ja pierdolę. <laughs> No ja pierdolę, co za zjeb. Good meme. Kiedy widzisz, jak VCONORV jest zajebisty. Ja widziałem tego mema. Z wczorajszego mojego odcinka. Kurde. Złoto. Nie wiem, kiedy to wrzucę, ale jest dziś niedziela, więc z wczorajszego odcinka. Kurde to. Ja pierdolę, geniusz. Win na razie. Win. No i w sumie ten trochę wyrównany, bo też fajny był. Krukena man. Good people shit leader. Good. <laughs> No, fajny. Jong-un. Dużo ludzi uważa, że szczepionki są straszne i niebezpieczne. Jednakże to nieprawda. Zaraz wam wyjaśnię. Najpierw szczepionki wprowadza osłabionego bądź martwego wirusa do organizmu. Organizm wtedy uczy się identyfikować wirusa poprzez tworzenie odpowiednich przeciwciał. I kiedy prawdziwy wirus, nasz układ odpornościowy bez problemu go pokona. Wow, dzisiaj dziękuję za informację, bo <laughs> teraz wiem, że wprowadzenie obcych ciał do organizmu nie jest takie złe, a nawet może być korzystne dla zdrowia. Świetnie, czyli wnioskując z twojej wypowiedzi przyjmujesz tych dziesięć tysięcy imigrantów. Oh shit. Ale i tak, niech żyją antyszczepionkowcy, ja tak mam. Dobra, dlaczego wieża Eiffla jest tak wysoka, żeby białą flagą było widać aż z Berlina? Zostawię to bez komentarza. Ciaj, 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 czaj, czaj, ciaj, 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 herbata. <laughs> Good. Zobaczę, jak nagrodzę osoby. Dalej. Words for comma medical conditions in Europa language. Koma, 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 śpiączka. Polski to jest tak piękny język. <laughs> Jan Paweł drugi.
Nie wiem, kto to jest, ale kurwa geniusz. Alex napisała do swojego Steve'a, T P please, on zrozumiał, ty pedal pierdolony. I liż ziemię. Ona miała na myśli tepnij mnie proszę. Nigdy się już nie kopali razem i potem płakali. A gdy na serwie się spotkali, to razem płakali. Potem Alex dostał bana, bo Steve to admin. <laughs> Ja pierdziu. Głupi Alex. Czemu dała takiemu grzecznemu człowiek, grzecznemu człowiekowi bana? No spójrzcie na te oczy. Jak tu mogą one czegoś zawinić? Nienawidzę Alex. Penis. <laughs> Your penis is giant. Aby, żebyś wiedział. Jego na... Kurde, jak to się... Jego growth to height. No i ma, nie wiem, w fazie spoczynku pięćdziesiąt centymetrów. Dalej. Anglicy to mają przejebane, nigdy nie wynajdą wehikułu czasu, ponieważ mają za dużo czasu i nie będą wiedzieli, czy się cofnąć w past simple, czy past continuous. Boże. <laughs> Yeah, past simple i past continuous, jeszcze past perfect, do tego, nie wiem, past participle. You've been gifted a subscription. Una has gifted you Nitro for one half Express. Lol. Nie rozumiem, bo ja nie kupuję rzeczy nigdy. Pandas Army. sześćset pięć. O kurwa. Nie zazdroszczę. <laughs> Dziadek Spawka. Kurwa. <laughs> Oh shit. Kurwa, jaki Marsjan. A ta to co? Lizała jakiegoś, nie wiem, lizaka zabarwiającego, no i co? <laughs> Niebieski język. Win. Kim kto jest tym twórcą? Tym twórcą jest Nikodemek chyba. No, you know, Nikodemek, you are have na razie gwiazda odcinka. Jest to mój pierwszy mem, więc proszę o zrozumieć. Kiedy rob- zrobisz palcówkę <laughs> Roxanie Węgiel? Serio? O kurwa, ty byłeś na hajsownikach? Nie widziałem, pewnie ci zbanowali. <laughs> Synku, jak nie zdasz matury, to nie mów do mnie ojcze. Dobrze, tato. Jak ci poszło? Kim jest? Widziałem to z hajsowników. No i mówię jedno. Nikodemek, masz nice memy, ale proszę nie kraść, bo to nieładnie. Piorun w kształcie węża lub dinozaura w Parku Narodowym Skamieniałego Lasu w Arizonie. Autor Hayley Larsen. Paweł Maga <laughs> Wąs dziewięć. Ostateczne potwierdzenie, że istnieje. To jest wąż rzeczny, który jest niebezpieczny. O nie, Roxana Węgiel zgubiła twarz. Pomóż jej znaleźć twarz. Serduszko. Pomijacz. Bumper. What the fuck? Proszę nie. To jest... To jest brzydkie. To jest pedofilia. I właśnie dlatego nie dostaniesz bana, ale właśnie dlatego jesteś przeklęty. Kurwa, jaka pedofilia. On jest niepełnoletni. Widać to po nim. Ach, shit. Here we go again. Nie, proszę nie zabijać tego mema, bo ten mem to czyste złoto. F B I. Kurwa, Ricardo zawsze rozjebuje system. Deeper Cave. <laughs> O kurwa. Czemu ja nie chcę się śmiać, jak to jest genialny mem? Przecież, no, znalazłeś diament, diamenty, jej, i leci sto, i leci lawa, tu nagle się płonie, wszystko nad tobą. Nice. Wait, that's illegal. Coś się kurwa powiedział. Mam nadzieję, że nikomu tam się nic nie stało, bo to jest niebezpieczne. Haha, bo wiecie. Beczunia. Świątek, piątek czy niedziela, Saszka tirem popierdziela. Co? Co? Jakby się rymował. A, świątek, piątek czy niedziela, Saszka tirem popierdziela. Nice. Zmieszkowanie się nie podało. Order uno, bo uno moment, <laughs> uno momento i nie macie na grupie. Dokładnie. Nie macie na grupie. Za... Nie, niedobre. A ci bym <laughs> kiedy wypierdala. No powiedziałem, ty to robisz. No i cię nie będzie. Tak chciałeś, to teraz tak będzie.
Ale rozjebałem system. Poszedłem na kepsa do faraona, a kolejka aż pod same drzwi. Drzwi. To ja stwierdziłem, pierdolę, to siadłem przy ostatnim stoliku, przepisałem numer tel z ulotki na stoliku i zadzwoniłem do nich. Babka otwiera i, i się pyta, jakiego kebaba, to ja jej tam wszystko mówię i w ogóle. Ona się mnie pyta o adres, to ja mówię, że odbiorca osobiście. Mówi, że tak za piętnaście minut będzie i odebrałem tego kepsa swojego jako pierwszy z tych gości w kolejce. X D. <laughs> Piękny, piękny poemat. Tu, tu powinno być, nie wiem, nagroda literacka dla tego pana, dla pana kaktusa. Nagroda literacka. Niestety nie mamy takiej rangi. No i no tak, to jest koniec. Okej, to koniec. I ogłaszam werdykt. Według mnie najlepszy mem to był mem Kruken z Kruk przyleciał. No co jak co, ale to był genialny mem Bartodziej, no mistrz świętej riposty. Kruk przeleciał i cię wyruchał, czy jak to tam było. Już mówię i cię wydmucha. No, dobra. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Napiszę jeszcze everyone. Piszemy why YouTube. Czekamy na ludzi, bo trzeba się pożegnać. No i mówię tak, filmy będą możliwe pojawiać się co, nie wiem, co tydzień. Wiem, że chujowo trochę to robię, ale jakoś to się naprawi, no, moje ogólnie prowadzenie tego, urozmaicę to w montażu czy jak. No, na razie to będzie tak wyglądało. A teraz ja kończę. Było z dwa by YouTube. Trzymajcie się i elo. Do widzenia.